Cześć, z tej strony Wilgotny Mieczyk. Dzisiaj wam pokażę, jak oswoić papugę falistą. Pierwsze, co musicie zrobić, to wsadzić rękę do klatki. No i jak macie tak rękę, to o tak. Tak jej robić. Po brzuchu, żeby się zaklimatyzowała, później tak jej robicie. No i ona tak siada. I ona wam będzie tak siadać na ręce. Tak robicie. To jest pierwszy sposób. A drugi sposób, jaki jest na przykład, no to jedzenie sobie dać. Jedzenie dajecie na rękę, no i dajecie, ale moja tak, no, moja się tak normalnie oswoiła. Więc normalnie bierzecie tak na rękę i tak, i ona siada. Już wam. Tak po brzuchu ją wilgotacie, o tak. Tak po brzuchu i ona siada wtedy wam. Wam wtedy będzie siadać. Więc to by było chyba już na koniec tego odcinka. Cześć, siemaneczko, pa.